Przemek Saleta, jesteśmy 5 dni po walce z Andrzejem Gołotą. Wczoraj wróciłeś na salę, powiedz, jak się czujesz po tym całym wydarzeniu?
Bardzo dobrze. No właściwie od początku czułem się dobrze. Na drugi dzień wprawdzie tylko po 2 godzinach snu, bo jednak ta adrenalina we mnie dosyć długo buzowała, ale w niedzielę jak się obudziłem, no to bolały mnie przeciążone łokcie, naciągnięty bark, trochę obita szczęka, natomiast w poniedziałek już wszystko wróciło do normy.
Oglądałeś walkę?
Tak, obejrzałem walkę na powtórce w niedzielę wieczorem. Podobała mi się walka, podobała mi się oprawa, podobał mi się oczywiście wynik i tak naprawdę, jeśli mówimy w kategoriach walki pożegnalnej, to nie mogłem sobie wymarzyć lepszego pożegnania.
Jak ci się podobali dwaj 45-letni zawodnicy?
To była ekscytująca walka, wyrównana. W mojej opinii wygrałem 3 rundy, przegrałem 2, choć mogłem też wygrać 2 rundy, a 3 przegrać, bo ta walka była wyrównana. Natomiast tak naprawdę zadecydowało przygotowanie kondycyjne, sposób przyjmowania uderzeń i ciosy na korpus.
Jak widziałeś tą ostatnią akcję, która zakończyła pojedynek, bo tam było troszkę dyskusji na ten temat?
Tak, ja na początku szóstej rundy w ogóle naciągnąłem sobie prawy bark, więc postanowiłem boksować lewą ręką i była taka sytuacja, kiedy zobaczyłem, że Andrzej opuścił prawą rękę, lewa też była dosyć nisko, trafiłem takim bardzo mocnym lewym sierpowym z przejściem w prawą stronę i to był pierwszy cios, który rozpoczął całą akcję. Sędzia tam w pewnym momencie przerwał, bo jeden cios rzeczywiście był zadany za ucho, ale nie było to jakby intencjonalne, tylko Andrzej odwracał się bokiem i po prostu tak wyszło. Natomiast po wznowieniu akcji Andrzej rzucił się do przodu, zostawił nogi z tyłu i tak naprawdę nawet gdybym nic nie trafił żadnym ciosem, to i tak by się przewrócił. Natomiast ja trafiłem lewym sierpowym, schodząc jednocześnie z linii ciosu. No siłą rzeczą jak leciał, no to położyłem na nim ręce.
Jak się czujesz dzień po walce, bo tutaj w poniedziałek czy we wtorek ukazał się artykuł w gazecie na temat boksu 45-latków. Jak to jest szkodliwe, jaki to może mieć wpływ na wasze organizmy?
No ja widziałem ten artykuł i tak szczerze mówiąc byłem trochę oburzony. Sport zawodowy w ogóle nie jest zdrowy w żadnym wieku i powinno się z tego zdawać sprawę, ale też pisanie głupot przez człowieka, który nigdy nie boksował, nie miał rękawic na rękach, też jest nie fair, bo Kiedy się czyta taki artykuł, to ma się wrażenie, że każde uderzenie jest uderzane na głowę, dochodzi celu, jest trafiane z pełną siłą i efekty tego są straszne. Prawda jest taka, że pięściarz, który ma doświadczenie i trenuje do walki, wie o tym, że minimalny ruch głowy w jakąkolwiek stronę zabiera większość siły z tego uderzenia i efekt jest taki, że te ciosy nie robią wrażenia. Najgorsze są oczywiście takie ciosy, których się nie zauważa, właśnie dlatego, że człowiek nie ma czasu, nie może zareagować. No ale też no, nie demonizujmy. No, to była walka pożegnalna, nie walczył 45-latek z 20-latkiem, tylko dwóch 45-latków, a to, że walka była wyrównana i zażarta, no to po prostu wynika z charakteru sportowca. Jak ktoś wchodzi do ringu, to chce wygrać i chce dać z siebie wszystko.
Ale taka teza, że boks dwóch 45-latków jest bardziej niebezpieczny od boksu 40-latków. Zgadzasz się z takim stwierdzeniem?
No nie do końca, no nie do końca. No, prawda jest taka, że jeden 45-latek drugiemu 45-latkowi nie jest równy. To jest po pierwsze. Po drugie, jeszcze raz powtarzam, że ludzie, którzy weszli w sobotę do ringu, czyli Andrzej i ja, przez lata trenowaliśmy i wiemy, co robić albo jak zminimalizować ryzyko ciężkiego urazu czy ciężkiej kontuzji. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że z punktu widzenia kogoś, kto czegoś takiego nie robi, laika, no to może to wyglądać przerażająco, natomiast no, gwarantuję, zresztą to po mnie widać, że niekoniecznie boks musi być tak bardzo szkodliwy.
Przed walką mówiłeś o tym, potwierdziłeś to po walce, że to ostatnia walka w karierze. Podtrzymujesz to? Przychodzą oferty. Okazuje się, że Oliver McCall chce z tobą walczyć.
No tak, no Oliver McCall widocznie szuka pieniędzy. Ja ani walki z Andrzejem Gołotą nie wziąłem ze względów finansowych, ani nie chcę zarabiać dalej boksując. I powtórzę jeszcze raz to, co powiedziałem wcześniej. Obejrzałem tą walkę i naprawdę nie mógłbym sobie wymarzyć lepszej walki na pożegnanie, także to była moja ostatnia walka.
Czytałeś opinię Marcina Najmana, że wykorzystałeś perfidnie Andrzeja Gołotę?
No, Marcin Najman zmienia opinię co chwilę. No, przed walką twierdził, że Gołota może wygrać tylko na punkty albo przed czasem, że był na iluś treningach Gołoty, że ten się doskonale, prezentuje, że nie mam szans i tak dalej, i tak dalej. A teraz nagle po walce okazuje się, że wykorzystałem schorowanego Gołotę. No więc albo trzymajmy się swojego zdania. Jeśli coś mówimy przed walką, to później jak nie okazuje się, że nie mamy racji, to wypadałoby powiedzieć przepraszam. Oczywiście po Najmanie się tego nie spodziewam, no bo on mówi w zależności od tego, co mu pasuje.
Dotarły mi takie słuchy, że z obozu Gołoty, że tam chcieliby przeprowadzić testy dopingowe po tej walce. Jak się na to zapatrujesz? Wiadomo, jaka jest twoja opinia na temat tej kwestii dopingu w sporcie?
Znaczy no, moja opinia na temat dopingu w profesjonalnym sporcie nie ma nic wspólnego z badaniami dopingowymi przy tej walce. No, ja nie słyszałem nic o badaniach dopingowych, nikt do mnie na ten temat nic nie powiedział, natomiast gdybyśmy się umówili, że takie badania robimy, to nawet gdybym się dowiedział zaraz po walce, gdyby ktoś przyszedł i powiedział, dobra, kolokwialnie powiem, sikamy do próbówki, tak? No to bym to zrobił, bo nie mam z tym problemu. Natomiast mówienie tego jakiś czas po walce to jest takie trochę nie fair.
Masz bogatą karierę za sobą i w kickboxingu, w boksie, wiele lat na ringu, tytuły mistrzowskie, mistrza świata, mistrza Europy, ale chyba tą najważniejszą walkę stoczyłeś w wieku 45 lat. Czujesz, że to jest taka walka, która definiuje twoją karierę?
Nie jest to najważniejsza walka w mojej karierze, tak ze sportowego punktu widzenia. To tak szczerze mówiąc, to no tutaj ze sportowego punktu widzenia i z punktu widzenia mojej kariery to ta walka nie miała żadnego znaczenia, natomiast był duży ładunek emocjonalny i z tych walk, które toczyłem w Polsce, to dla mnie również była to taka walka z największymi emocjami.
Przepraszam, nie czujesz, że większość Polaków zapamięta cię właśnie z tej walki?
Mam teraz tego świadomość, bo czuję, jaki jest odbiór ludzi na ulicy, czy w mailach, czy na Facebooku, więc oczywiście, że to czuję. Jakby wcześniej, gdybyś się mnie zapytał rok temu, to ja bym powiedział ci, że moja kariera jest skończona, tak? No w sensie takim, że ja pożegnałem się z ringiem w 2007 roku i nie spodziewałem się, że będę miał jeszcze w swojej karierze taką walkę na takiej dużej imprezie z tak nieprawdopodobnym przeciwnikiem, z takim przebiegiem i z takim rezultatem. No ale życie niesie niespodzianki cały czas.
Mówiło się, że w przypadku wygranej Andrzeja Gołoty szykuje się walka rewanżowa Gołoty z Adamkiem. Nie dostałeś propozycji, żeby walczyć z Adamkiem Sosowskim z kimkolwiek na kolejnej gali Polsat Boxing Night?
Nie, nie dostałem takiej propozycji. No, i nie spodziewam się takiej propozycji, choć oczywiście no, różne rzeczy się zdarzają. Nie jestem zainteresowany, choć oczywiście no, nie ma się co oczekiwać, to jest boks zawodowy i każdy ma swoją cenę. Z tym, że moja jest bardzo wysoka.
Czyli teraz co jest bliższe prawdy? To jest ostatnia walka, czy nigdy nie mów nigdy?
Nigdy nie mów nigdy, zawsze jest bliskie prawdy, natomiast to była moja ostatnia walka również.